Siemanko, w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak usunąć czerwoną kartkę z waszego zawodnika, tak żeby w następnym ważnym meczu, czy to w Rivalsach, czy w mistrzostwach, był już dostępny do gry. Także zostaw proszę łapeczkę w górę, a ja zapraszam do oglądania. Jak widzicie, mając czerwoną kartkę, jeśli chcę rozegrać następny mecz, otrzymuję taki komunikat i po prostu gra mnie nie wpuści do tego spotkania. Więc żeby to obejść, muszę ściągnąć tego zawodnika z podstawowego składu i dać na rezerwy. Pamiętajcie, że to muszą być rezerwy, a nie wysłanie do klubu, bo wtedy ta czerwona kartka z niego nie zniknie. No i w jego miejsce mogę dać losowego zawodnika, powiedzmy, że to będzie w moim przypadku João Mario. Przechodzę sobie do trybu Squad Battles, wybieram sobie losowy mecz, najlepiej któryś z tych na górze, bo potem i tak będziemy mieli szansę rozegrać jeszcze raz to spotkanie, żeby zdobyć punkty w Squad Battles i okej, i rozgrywam mecz. Czekam, aż mecz się załaduje, oczywiście mogę to skipnąć, zaczynam od środka i w tym momencie mogę wziąć pauzę, musi po prostu minąć co najmniej jedna setna sekunda meczu i opuszczam spotkanie. I teraz przechodzę do swojego składu, zobaczymy, czy czerwona kartka zniknęła. Jak najbardziej ta czerwona opuściła Totiego, także mogę już spokojnie nim grać. Zajmuje to dosłownie kilkanaście sekund i dzięki temu jestem już gotowy, żeby grać następne spotkania właśnie z Totim w składzie. Tak więc to jest taki prosty tip, jak wasz zawodnik dostanie czerwoną kartkę, a jest dobrym zawodnikiem i bez niego nie chcecie grać kolejnego ważnego meczu, więc po prostu robicie to, co ja zrobiłem na tym filmie i możecie kończyć zmagania w Rivals czy to w mistrzostwach. Tak więc jeśli film był pomocny, to zostaw proszę łapeczkę w górę. Ja dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym poradniku. Siemanko, cześć!